Dobra, nieważne. I tak. Na razie nam wystarczy. Na razie nam wystarczy Trash Horror Collection 1, nie? Chyba co? Ja nie przeczytałem, o czym jest ten chapter, ale nieważne. Trylogia gównogierek. No jeszcze są tam jakieś dodatkowe. Saksofon, dzięki za followa, siema. Tam są jeszcze jakieś dodatkowe, poza tą trylogią, nie? Dobra, mamy. Okej. A, spóźnił się, żeby odebrać typiarkę z pracy, która znowu się nazywa Madison, nie? Masz wszystkie? Okej. Dobra. A gdzie masz auto jakieś czy coś? Czy z buta mam tam iść? Co za nonsens. Nie wiem nawet, gdzie mam iść. Oho. Obiecałem, że ją odbiorę, to zbyt niebezpieczne, żeby chodziła sama. Dobra, gościu, nie pierdol. Dobra, gitarka, to dobranoc jakby co. Oho. No, nie mamy nic w ekwipunku, niestety. A, to jest ona, dobra. Kurwo. <laughs> Hej, gość, śmieci byś wyjebał. Typie, muchy ci się zalęgły. Ja dzisiaj wyjebałem śmieci. To pierdolę, co za menel zajebany. Kurwa, ty z kobietą mieszkasz? Ja mieszkam bez kobiety i mam czyściej. No, wrong way.
Chyba jakiś bandyta. Byłem ciekaw, czy jebnie go ten samochód. Oho, ciemno. Dobra, jest. O nie. Co do chuja? Co tu się odpierdala w tej grze? Jakby ciekawsze trochę może? W sensie ta gra ogólnie. Ten chapter. Okej. No na pewno tak będzie. Took so long. O co tu chodzi w ogóle? Ten chapter to pętla. No właśnie coś tam było. Takiego. Kurwa mać. Coraz bardziej popierdolone. Pewnie tak będzie, no. Ja pierdolę, co jest? Teraz się wydaje jakoś normalnie. Nie ma syfu w domu.
No pewnie się zaraz kurwa zdziwię. Nie, no nie idę na survey, ja zaraz streama kończę. I swear I'll never drink again. O kurwa, też tak mówiłem za każdym razem. Oho! Pierdolę. Co to jest w ogóle na tej ścianie za gówno? Ja pierdolę, no nieźle. Nie mam latarki. No nieźle. <laughs> Kurwa. A i to koniec. Takie nawet ciekawe. Ale myślałem, że będzie coś <laughs> więcej. Tak serio. Horror z morałem. Nie pi. To jest ten morał? Ej, no dobra. To tym zakończyliśmy Trash Horror Collection 1. Następne Trash Horror Collection, Trash Horror Collection 2 i 3 obejrzyjcie sobie na YouTubie u kogoś innego, bo ja nie mam zamiaru w to grać.